Hej, jest poniedziałek, 13 listopada i oglądacie rozwiązywanie quizów z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. Rozpoczynamy nowy tydzień, co oznacza, że będziemy mieli na przykład nowy temat w Cine Nerdle. Zeszłotygodniowego nam się nie udało rozpoznać, ale mamy dodatkowy punkt wiedzy do tego, żeby jakich tematów możemy w ogóle szukać. Pozmieniałem trochę ustawień przy nagrywaniu, bo były ostatnio problemy z tym, że zaczął się cały proces sypać i mam nadzieję, że teraz już powinno być ok, a jak nie, no to będziemy szukać dalej. Nie musimy się dzisiaj spieszyć, więc spróbujemy może jak się uda jakiś Sporcle, ale ostatnio jak nagrywałem Sporcle, to cała końcówka filmu się posypała, więc nie wyszło to dobrze, więc nie chciałbym nadobiecywać, ale spróbujemy. Ale zaczynamy oczywiście od Moviedle. I Moviedle daje nam plakat, którym są piksele. Z pikseli mamy rozpoznać, jaki to jest film, po tym właśnie plakacie, podać jego tytuł. Na ten moment nie widzę, co to jest. Mamy kolor taki złoty. Tu wygląda, jakby była albo grupa ludzi skupiona dookoła czegoś, co jest w środku, albo jakiś symbol. Wpiszemy sobie Flash. O, widzę, że nawet <laughs> nie proponuje nam go. Dobra, to może Mumia, bo próbuję to ze względu na to, że wiem, raczej to nie jest ten film, ale spróbuję go z tego względu, że kolory są jakieś takie piaskowe. Dobra, tu już powinniśmy widzieć coś więcej, bo zrobił się wyraźniejszy tytuł i to chyba faktycznie są osoby skupione dookoła czegoś takiego czerwonego w środku, ale nadal nie do końca nic mi to... To będzie D coś tam. Spróbujemy Moonrise. No, widzę, że nie ma Moonrise Kingdom. Czy to jest Ry? <laughs> Nie chcę zgadywać w ten sposób. Pewnie. Shrek 2. Zawsze dobra propozycja. Okej. Ktoś tutaj siedzi na tronie i dookoła niego są jakieś takie osoby. Ciężki temat. Wróciło wszystko do normy. Nie jest to Bad Boys 2 oczywiście. Kurczę, ta postać w środku. The. Czemu nie? Mask of Zorro. Na razie nadal. Czy to jest jakiś taki nieamerykański film? Napiszemy Kevina sam w domu. Ok, już widzę, że tytuł jest zapisany. <laughs> Najbardziej chcę powiedzieć, że to jest Squid Game. A może coś z BTS? Justin Bieber? Hello Mr. Billionaire. Absolutnie, ok, żadnej szansy, żeby to zgadnąć.
Dobrze, przechodzimy w takim razie do Cine Nerdle. <laughs> To jest pierwszy raz, jak słyszę o tym filmie, bo to chyba jakaś taka produkcja, której nie znam. Przechodzimy do Cine Nerdle. Zobaczymy, jak pójdzie tutaj. Mam nadzieję, że... O, bardzo fajnie. Przepraszam, na moment musi się... Okej, tym razem załadowało się poprawnie. Dzisiaj technicznych problemów ze strony nagrywania na razie nie ma, ale są problemy pojawiające się tutaj ze strony. Dobre, sci-fi i drama. Okej, od razu wiadomo, że to jest Arrival, bo to są Rosenkrantz i Guildenstern, chcę powiedzieć? <coughs> Nie pamiętam ich imion, ale jest, więc będę próbował w takim razie zgadnąć, że jest to Denis Villeneuve. Tak, wiemy, że to wszystko się zgadza. Guess Weekly Team. Tak jest, Denis Villeneuve, ale będziemy sobie zgadywać filmy. On nie ma ich aż tak dużo, więc powinno nam się udać większość z nich zgadnąć. Przechodzimy do Framed. Po screenshocie zgadujemy, jaki to jest film. Wygląda jak początek jakiegoś takiego slashera, więc zaczniemy sobie może Friday the 13th. Co prawda nie wygląda to jak obóz nad jeziorem. Okej, dobra, facet rysuje jakieś takie wkładki, mam wrażenie, do mózgu. Może jakieś trochę takie sci-fi, może jakiś film Cronenberga. Na pewno nie jest to Crash, ale spróbujemy dalej. Nadal będziemy poruszać się w konwencji fantasy. Jeśli widzę tutaj kobietę w ciąży, nie fantasy, tylko science fiction, zastanawiam się, czy to nie jest film Little Children Alfonso Cuarona. Nie. <laughs> Na razie kompletnie te obrazki nie składają mi się w całość, nie rozpoznaję tej aktorki niestety. Coś piszemy jakiś hotel. Czemu nie? Hotel Artemis, nie mam pojęcia, co to jest. I sam jestem naprawdę bardzo ciekaw, jaki film to będzie. Na pewno nie Get Out, ale... A, okej, dotarliśmy do tego. To jest Sam Mendes przedbondowy, czyli Away We Go. John Krasinski, Maya Rudolph jeżdżą po różnych ludziach, dowiedzieć się, w jaki sposób oni wychowują swoje dziecko i na końcu trafiają na jakąś tam własną drogę. Box Office Game. Sięgamy do roku 1989, końcówki roku, w grudniu. Mamy 5 filmów, które wtedy wchodziły na listy przebojów i zarabiały jakieś pieniądze. Wiemy, ile tych pieniędzy zarabiały w danym tygodniu, wiemy, z jakiego są studia, wiemy, ile tygodni już są na tej liście i dostajemy 200 punktów do wydawania na podpowiedzi. Naszym celem jest bardziej to, żeby zgadnąć wszystkie filmy, a niekoniecznie jakby zdobyć całą masę punktów, zwłaszcza że Tygodnie są jeszcze trudniejsze niż lata. O ile jeszcze lata jestem w stanie dosyć wymierzyć, no to tygodnie są trudniejsze. Dobrze, więc zaczynamy od pierwszego filmu, który zarobił 40 milionów i się rozpędza, bo w czwartym tygodniu zarobił więcej niż w poprzednim, co nie zdarza się aż tak często. Danny DeVito. Danny DeVito, może Junior? Nie pamiętam, czy on kręcił Juniora, czy Twins? Nie, to jeszcze spróbujemy War of the Roses, ale... A jak nie, to potem będziemy próbować następne rzeczy. Tak jest, mamy War of the Roses, Michael Douglas, Kathleen Turner jako małżeństwo pokłócili się. Danny DeVito opowiada historię jako przestrogę przed innymi parami. Dobra, zobaczmy tagline. Ok, dwóch policjantów z Los Angeles będzie musiało współpracować ze sobą, nawet jeśli to ich zabije. Tango i Cash? Okej, jest Sylvester Stallone i Kurt Russell ponoć mocno kłócili się na planie tego filmu. Chyba ego Sly'a wtedy sięgało jakichś absurdalnych granic, no i był trudny do pracy. Trzeci film. Spróbujemy po aktorze. Jodi Benson. Nie wiem niestety, kto to jest. Samuel E. Wright. Na razie dostajemy całkiem niezłe propozycje. Reżyser. To pachnie mi filmem animowanym. No, w sumie nawet nie spojrzałem, a to może być The Little Mermaid. Tak jest. Zremakeowany w zeszłym roku jako live action movie w ramach tych filmów, które Disney przerabia na to, żeby można popatrzeć sobie na żywo, których nikt specjalnie nie chce. Film numer 4 z Universal, 100 milionów prawie zarobił. Szósty tydzień. Znaczy, że już prawie 2 miesiące tkwi na liście. Drogi tam, gdzie my nie potrzebujemy drog. Wiem, że to jest znane hasło. Michael J. Okej, to jest zakończenie trylogii. Zawsze zapominam, że te filmy rozciągały się dosyć w czasie. Uuu! Okej, trochę za odważnie powiedziałem. Nie Back of the Future, tylko Back to the Future. I wydaje mi się, że to jest dwójka. Tak, dwójka. Czyli trójka wyszła, o kurde, już w latach 90. Proszę. Warner Brothers, 57 milionów. Te wszystkie filmy zarabiały solidne pieniądze po poprzednim tygodniu. Ok, Yule Crack Up, czyli jakiś film związany ze świętami, co oczywiście nie jest niczym dziwnym, bo mamy grudzień, ale National Vacation zrobił film o Christmas Vacation. Tak jest. Ok, wszystkie filmy udało się. Chevy Chase fenomenalnie śmieszny oczywiście w tej komedii, która leciała na Polsacie tam 100 tysięcy razy. Mamy wszystkie filmy, bardzo interesujący zestaw. Przechodzimy do Moviedle. Moviedle tego drugiego, które daje nam sekundowe streszczenie filmu i na bazie tego sekundowego streszczenia mamy podjąć decyzję, jaki to jest film.
Ojej, bardzo, <laughs> bardzo niewiele się dowiedziałem z tego. Spróbujemy Project X. O, okej, dobra, udało się. <laughs> Tym razem udało się za pierwszym razem. Wczoraj mieliśmy tę Nimonę, co było bardziej problematyczne, więc spróbujemy sobie quizy Sporcle i robimy Movie Bunker 2. To oznacza, że dostajemy 15 pytań po kolei. Żeby zejść niżej w bunkrze, musimy odpowiedzieć na poprzednie pytanie i jak nie odpowiemy, to kończy się quiz. Pytania będą albo ABC, albo ABCD. Nie pamiętam, która to jest dokładnie struktura quizu. Jak umrzemy na pierwszym, drugim, to spróbujemy jeszcze raz. Jak dojdziemy gdzieś tam do połowy, to pewnie się zatrzymamy. W filmie Pinokio, jak się nazywa jego najlepszy przyjaciel, który jest robalem? Nazywa się Jiminy Cricket. Jak się nazywa wielka stacja kosmiczna, którą Luke Skywalker niszczy w Gwiezdnych Wojnach? Jest to oczywiście Spaceballs. Jest to oczywiście Death Star. Film Speed dotyczy bomby, która znajduje się gdzie? <laughs> Hovercraft byłoby związane z Michaelem J. Foxem, co było wcześniej, ale pierwszy Speed, nadmierna prędkość, tak? Niebezpieczna prędkość, nadmierna to jest coś zupełnie innego. Jest w autobusie. Który z tych filmów zarobił ponad 500 milionów, kiedy został wypuszczony w kinach? No tutaj do wyboru mamy Sharknado, Gigli, które są wtopami, Toy Story, nie wiem, czy jeszcze wtedy Pixar zarabiał po miliard, więc jest to oczywiście Avatar. Kto grał naprzeciwko Danny'ego Glovera w Zabójczej broni? Anulowany w Hollywood Mel Gibson. <laughs> Który film zawiera następujący cytat: Nobody puts baby in the corner. Baby to jest główna kobieca postać w wirującym seksie albo Dirty Dancing. Teraz chyba już się tak mówi do tego filmu. Które z następujących słów jest zawarte w jakimś tytule filmu o Jamesie Bondzie? Na pewno Live. No one lives forever? Diamonds are? Nie, live. To live and let die. O. Kto grał główną męską rolę w Casablance? <laughs> My mieliśmy tam trochę z takimi plakatami, chyba tego akurat to się nie znalazło w nagrywce, ale był to Humphrey Bogart, bo Clark Gable grał w Przeminęło z wiatrem. W filmie Shrek kto podkłada głos pod Fionę? Okej, to nie jest takie łatwe pytanie, ale to gdzieś tam się cały czas przewija, bo Cameron Diaz podkłada głos pod Fionę. Co jest ciekawym wyborem, nie wiem, czy słyszałem Shreka w oryginale zbyt często, więc nie kojarzę jej akurat z tego. Który z następujących aktorów nie pojawia się w trylogii Władcy Pierścieni? Christopher Lee jest, gra Sarumana, Ian Holm gra Bilbo, Hugo Weaving gra Elronda i Jonathan Rhys Meyers, który jest młodszy niż Jonathan Rhys Davies, który gra Gimliego, nie pojawia się w trylogii. Który z tytułów był używany jako alternatywny tytuł dla Snakes on a Plane?
Ok, i to już jest, i na tym jest trip up, bo nie pamiętam, to jest taka trivia dotycząca gównianego filmu <laughs> z Samuelem L. Jacksonem, który zgodził się na wystąpienie w tym filmie, tylko widząc tytuł. Terror Flight. Ok, niestety nie udało się, ale dotarliśmy do 10. piętra. Zrobił się taki dosyć duży przeskok, jeśli chodzi o wymagania. Ok, dzisiaj nagrywka, z czego jestem zadowolony, pozwoliła mi na to, żeby na spokojnie do tego podejść. Dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka. Słuchajcie podcastu, bo dziewczyny w tym tygodniu wyjdą z bardzo ciekawym odcinkiem dotyczącym American Film Festival, który odbywa się we Wrocławiu. Widziałem naprawdę sporo fajnych filmów, więc mam nadzieję, że klikniecie w link na dole do podcastu. Followujcie, dawajcie lajki i takie tam wszystkie. A my słyszymy się jutro i rozwiązujemy kolejne quizy. Do usłyszenia.